Pozdrawiam fanów.
To jest casting, bo ci szukamy kobiety, wiesz?
Aha, szukamy kobiety. E, jestem inteligentny, e, przystojny.
Przystojny.
Dużo gram na komputerze.
A jak?
Dużo gram w komputer. Co jeszcze?
Oglądasz filmy erotyczne?
Oglądam, oglądam. Także...
Za niedługo są walentynki, czekam na zgłoszenia.
No, ale jak u ciebie jest podanie?
Dokładnie, wszystko, wszystko wiecie.
Jak u ciebie jest podanie życiorysu dwa zdjęcia, czy sobie jeszcze trzeba opisać?
E, nie wiem.
Tak?
No, obojętnie to wiesz, jak tak jest.
Pytanie. Kobie, kobieta, która, kobieta, która leci na samochody, to blachara, a mężczyzna, który leci na y, damskie samochody, to kto?
Komplet zębów, żeby miała.
No dokładnie, nie?
Blacharz chyba, nie?
Także dzisiaj to kminiłem rano, ale ja tam przeprowadzę ankietę treningową i zobaczymy, jak to jest, nie?
No. Tak mi się też wydaje, że coś koło tego. No, ale dobrze, to tak jest, no.
Babulix, powiedz mądrość na kanał, podpowiem ci.
Blacharz i blachara.
Mądro, powiedz jakiś, powiedz jakiś twórczy na koniec.
Wiesz, kiedy jest dobry trening?
Kurde, no nie wiem, zastanawiam się.
Powtarzaj. Wiesz, kiedy jest dobry trening?
Co?
Kiedy głowa chce, a ciało nie może.
Kiedy jest dobry trening? O, kiedy jest dobry trening, kiedy ciało chce, a głowa nie
No, powiedz to.
Na odwrót,
może.
Brawo, brawo.
kurwa! Kiedy głowa chce, a ciało nie
<laughs>